A teraz zapraszam pana dyrektora Tomasza Kulasę z Ministerstwa Edukacji i Nauki. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa.
Bardzo proszę spocząć. Pan dyrektor właściwie to jest osoba, proszę państwa, no tutaj nie do przecenienia. Nie wiem, jak można bardziej zareklamować tę postać. Jest to osoba, która odpowiada w tej chwili właściwie za wszystkie rzeczy związane z cyfryzacją, które dzieją się w obszarze edu- edukacji i systemu edukacji. Mieliśmy okazję współpracować przez dobrych pięć lat, wspólnie pracując w ministerstwie. Teraz został pan dyrektor sam na posterunku, ale, ale myślę, że te plany, o których nawet tutaj już słyszeliśmy, były, były przez pana dyrektora Szajnara za, zapowiedziane, uda się we współpracy z ministerstwem wdrożyć. No, to są liczby oszałamiające, tutaj nawet przytoczone, prawda, miliardy, nawet trudno sobie te, te, te ilości zer wyobrazić. Proszę powiedzieć przede wszystkim, co nas czeka w najbliższym czasie i czego możemy się spodziewać, bo też oprócz tych wszystkich programów unijnych mamy także zaangażowane środki budżetowe w cyfryzację przecież, prawda, na, na co dzień. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo. Pan prezes tak mnie przedstawił, że tutaj już nic więcej nie będę od siebie dodawał. Ja tylko dodam, że już może nie zupełnie jestem sam, bo jest też teraz już pani pełnomocnik właśnie do spraw transformacji cyfrowej, z którą zapewne będziemy ściśle współpracować. I tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o finanse na doposażenie szkół, to w tak krótkim czasie nie jesteśmy w stanie szczegółowo o wszystkim powiedzieć, więc tylko w takim największym skrócie przedstawię kilka informacji. Przede wszystkim może zacznę od tego, że te wszystkie działania, które są realizowane, czy to przez Centrum Projektów Polska Cyfrowa, czy przez Ministerstwo Edukacji i Nauki, czy przez inne podmioty, nie byłoby możliwe bez współpracy między nami. I w ostatnich latach ta współpraca jest wyjątkowo silna i częsta i właśnie to zaowocowało tym, że mamy tyle różnych programów i projektów skierowanych do organów prowadzących i do szkół, w ramach których szkoły mogą ubiegać się o dofinansowanie na zakup różnego rodzaju sprzętów. Bo na przykład wszystkie te projekty, o których mówił pan dyrektor Szajnar, to też wynikają ze współpracy między ministerstwami i między właśnie Centrum Projektów Polska Cyfrowa, bo właśnie Centrum Projektów Polska Cyfrowa jako operator programu operacyjnego Polska Cyfrowa zapewniało właśnie to bardzo istotne źródła finansowania i taką opiekę nad całymi tymi działaniami. Myśmy się starali właśnie wskazywać, które to obszary wymagają wsparcia i, i w jaki sposób to można by realizować. I co do zasady właśnie te wszystkie źródła można podzielić na, na dwa takie, dwie części, czyli budżet państwa i środki europejskie. O środkach europejskich pan dyrektor już tutaj w znacznym stopniu opowiedział. To jest właśnie przede wszystkim program operacyjny Polska Cyfrowa, który z poziomu centralnego umożliwiał kierowanie wsparcia do szkół i organów prowadzących. Oprócz tego też bardzo dużo środków w ramach właśnie funduszy europejskich było, było przekazywane w ramach regionalnych programów operacyjnych, co zapewne następna, następny przedstawiciel państwu o tym opowie. Jeżeli chodzi o budżet państwa, z poziomu centralnego realizowane działania, to mamy trzy takie najczęściej przewijające się projekty, które państwo zapewne słyszeli. To jest program rządowy Aktywna Tablica. Teraz już mamy drugą edycję na lata dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pierwsza edycja to była lata siedemnaście dziewiętnaście. I w ramach tego programu środki z budżetu państwa w ramach dotacji są przekazywane organom prowadzącym, które następnie mogą dofinansować szkoły, zarówno organom prowadzącym szkoły publiczne, jak i niepubliczne. Co do zasady te środki z aktywnej tablicy są dedykowane na zakup różnego rodzaju sprzętu i pomocy dydaktycznych związanych z szeroko rozumianą technologią informacyjno-komunikacyjną. Zaczynaliśmy właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku od tablic interaktywnych, monitorów do tych, i projektorów do tych tablic. Wprowadzaliśmy wtedy jeszcze jako pewną nowość monitory interaktywne i jak podają sprawozdania, to jako ciekawostkę powiem, na początku właśnie przeważały te tablice interaktywne, natomiast teraz, jak w pierwszym sprawozdaniu za dwa tysiące dwudziesty rok, już mamy taki wyraźny sygnał, że tablice odchodzą, a zdecydowaną przewagę zdobywają monitory interaktywne. Kolejny, oprócz te, tych tablic, monitorów, teraz obecnie też umożliwiamy zakup sprzętu komputerowego, czy też zestawów do prowadzenia zajęć z sali lekcyjnej w sposób zdalny. Teraz też pojawił się moduł związany z dofinansowaniem sprzętu dla uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Mamy też kolejny program, to jest Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa na lata dwa tysiące dwadzieścia pięć. W piątek zostało przyjęte przez Radę Ministrów rozporządzenie i już szkoły będą mogły w tym tygodniu składać wnioski w ramach tego programu. To są też środki w ramach rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej. Między innymi w ramach tych środków można doposażyć pracownie przyrodnicze. Jeżeli chodzi o środki europejskie, to jest właśnie program operacyjny Polska Cyfrowa, o którym pan dyrektor już wspominał. To jest też program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata czternaście dwadzieścia. Aczkolwiek w ramach tego programu nie mieli, z poziomu centralnego nie było środków wprost dedykowanych organom prowadzącym szkołom, natomiast przygotowywaliśmy i udostępniamy w dalszym ciągu bezpłatne materiały i narzędzia edukacyjne. To jest między innymi właśnie wszystkie te materiały zgromadzone na zintegrowanej platformie edukacyjnej, e, która nie tylko stanowi repozytorium zasobów, ale również narzędzie posiadające funkcjonalności do prowadzenia nauczania w sposób zdalny. Tutaj jeszcze nawiązując do działań, o którym pan dyrektor wspominał, czyli digitalizacji zasobów różnego rodzaju. Planujemy również, aby na platformie można było, znaczy dzięki platformie te wszystkie zdigitalizowane zasoby wyszukiwać i wykorzystywać w codziennej pracy. Tutaj też o tych środkach pan dyrektor również wspominał, to są te środki w ramach tego mechanizmu React-E U i Krajowy Plan Odbudowy i Zwiększania Odporności. W ramach K P O powiem właśnie, że tutaj przede wszystkim chcemy się skupić na tym, aby do szkół trafiło jak najwięcej sprzętu do użytku osobistego zarówno przez nauczyciela, jak i przez ucznia. Chcemy między innymi, żeby każdy nauczyciel dzięki K P O miał dostęp do służbowego komputera, który będzie mógł wykorzystywać do pracy czy w szkole, czy w domu. Chcemy również w odpowiedni sposób nasycić szkoły sprzętem komputerowym do wykorzystania dla uczniów, aby zajęcia z uczniami mogły być prowadzone w sposób komfortowy dla nauczyciela i skuteczny, jeżeli chodzi o rozwijanie umiejętności uczniów. Oprócz sprzętu komputerowego w ramach K P O planowane jest również wspieranie rozwoju infrastruktury sieciowej na terenie budynków szkolnych, jak też właśnie doposażenie szkół w zestawy do prowadzenia nauczania w sposób zdalny z sali lekcyjnej. I takim działaniem, które teraz nas czeka i na które właśnie, na którym chcemy skupić się bardzo mocno, to jest w związku z tą dużą liczbą środków, jakie się pojawiają i jakie się jeszcze pojawią na wspieranie organów prowadzących i szkół, opracować taki kompleksowy dokument o charakterze strategicznym, który będzie wskazywał cele rozwoju cyfrowego w systemie oświaty na e, najbliższe lata, ale też w takim okresie e, dłuższym i przede wszystkim właśnie opisać w tym dokumencie źródła finansowania planowanych działań. Po to, abyśmy zarówno na poziomie centralnym, jak i regionalnym byli w stanie odpowiedzialnie i zaplanować te wszystkie wydatki, jakie nas czekają, jakie są potrzebne, zarówno na sprzęt, jak i przede wszystkim na rozwijanie umiejętności i uczniów, i nauczycieli. Jeżeli chodzi o nauczycieli, tutaj w najbliższych latach chcemy się skupić na rozwijaniu umiejętności metodycznych nauczycieli z wykorzystania tego sprzętu, który jest obecny w szkołach, który będzie jeszcze do szkół trafiał. I chcemy, żeby ten dokument był już gotowy na początku przyszłego roku, po to, aby kiedy już te wszystkie działania będą uruchamiane, byśmy wszyscy wiedzieli mniej więcej, w którym kierunku zmierzamy i i gdzie są te obszary, które wymagają wsparcia. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi. Myślę, że także rozbudził państwa ciekawość, jeśli chodzi o te programy, które już nie tyle są planowane, ale one już w zasadzie już częściowo są realizowane, tak jak pan dyrektor wspomniał, już w tym tygodniu, chociażby z Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa. Bardzo serdecznie dziękuję.